Udało się dzięki fanom Piotra Żyły Serca i Rozumu. Oczywiście w naszej honorowej akcji zebraliśmy
trzysta baniek.
Słowo się rzekło i naprzeciw siebie staną. Staną.
Głównie.
Zdobywca medali, ulubieniec publiczności i mój, mój...
Adam Małysz.
Mój Piotr Żyła! A naprzeciw niego zawodnik w szmacianym Postać wielkiego rozumu, ulubieniec kobiet i mój ser...
penisie.
C, C, C! Czekamy na ten krwawy... Krwi. Gdzie oni są?
Nie wiem, choć się domyślam.
Nikogo nie widzę. Dowiem się czegoś więcej, tylko wjadę tam na górę. Na pewno rozgrzewają się przed skokiem. Na pewno rozgrzewają się przed skokiem. Tak, oczywiście, już ja cię rozgrzeję, ty pompko.
O, ojej. O, chujem także.
Co jest?
Co to się stanęło?
Skaczecie na tablecie?
Co ty, co ty serca nie masz? My tu sobie żyły, szywy, próby. O, przepraszam.
Nie no, spoko, spoko. Wypruwaj.
Ała!
Dziękujemy za udział w akcji zbiórki krwi. Le mesdresys lejwaniar i
P
L.